Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny i najprawdopodobniej po raz ostatni w grze Dying Light. W poprzednim odcinku udało nam się wreszcie przebiec, w zasadzie przetransportować się przez te zasrane kanały, które kłopotów nam sprawiły i aktualnie znajdujemy się przed tą całą wieżą, o której mówił Rais. Chyba możemy stawić czoła Raisowi, zobaczymy, co się stanie. Wejdź do środka. Zaraz przejść do zakończenia. Na tym etapie zablokowane są funkcje gry wieloosobowej i nie można przenosić się do innych lokacji. Po ukończeniu gry będziesz mógł wczytać ostatni zapis i kontynuować eksplorację Harran. Czy chcesz kontynuować? Tak. Czyli
Rais dobił targu z GRE i lada chwila zostanie ewakuowany z Harranu razem z wynikami badań Zira. Muszę go powstrzymać. Fakt, że Rais właśnie tego się po mnie spodziewa, nic nie zmienia.
trzeba powiedzieć, że to jest tak samo jak w Cyberpunku, czyli skończę wątek fabularny i cofa mnie do ostatniego momentu wyboru, czyli pewnie cofnie mnie do tego zapisu przed tą całą wieżą, więc w porządku, będę mógł robić niby te zadanie poboczne. Zobaczymy, czy je będę robić. Kontynuujemy. Czemu nic tym razem my nie mówimy? Typu, nie wiem, źle się czuję i tak dalej. Wcześniej przy każdym ataku tak mówił. O. Jest już lepiej.
O cholera, co do diabła!
Wiedziałem, że się nie oprzesz pokusie.
Zamknij się, nie mam ochoty cię wysłuchiwać!
Co? Wysłuchać mnie? Co za wspaniały pomysł!
<laughs> No, od razu lepiej. Podczas starcia królów powinna grać orkiestra. Gotowe. Wykonawcy mojej woli.
Fajnie. O! Ciekawa misja.
Uciekaj, Kry. Uciekaj. W tym wszak dobrzy są niewolnicy. Uciekaj albo gin.
Fajna horda.
Dół?
Szlak by to!
Nie! Stulżesz. O nie, oni wszyscy tutaj spadają pewnie. Czwarty poziom pościgu. Fajnie. Jezus, nie chcę już to grać. Co tu się dzieje? O, fajnie. Czyli po to są te otwory, żeby one mogły pełsać tak. Lecz się, lecz się, lecz się. Aha. O. Fajnie. Nie, to są żarty. To był już jakiś żart. Jest, jak mi się łapy pocą. Lecz się. Jezu. One pewnie przeskakują tak na... No, jeszcze więcej ich dajcie. Proszę, daj mi tam dojść. Nawet nie patrzę do tyłu. Jezu, to była za sekwencja. Mhm.
Imponujący entrée. Może jesteś jednak królem. Królem błota. Proszę, Crane. Przyjmij królewski podarunek. Nie zdołasz mnie zabić. Nie zdołasz mnie pokonać. Nie zdołasz nawet do mnie dotrzeć.
Najgorsze co widziałem, ale fajna sekwencja to była. Przesrana jak nie wiem, ale nawet fajna. Uff. Było ciężko.
A mimo to będziesz wciąż próbować. Pozwól, że zadbam o akompaniament. Oto brzmienie cierpienia. Muzyka grana przez niewolników dla niewolnika.
No dawaj, dawaj, jedź szybciej do diabła.
Mhm. No pewnie, no. Mhm. Skąd on tyle zębiaków wziął?
Crane, Rais przewidział, że przyjdziesz.
Ktoś cię postrzelił? Co tu się kurna dzieje?
To jest nagroda dla tych, co próbują przeżyć. Rais zdradził nas wszystkich.
O.
Idę tam na górę, Karim. Wejdę tam do niego i zabiję tego skurwysyna. Zatłukę go gołymi rękami.
Nie tędy. Zaminowaliśmy doszczętnie dwa piętra nad nami. Idź przez drugi blok. Jak najwyżej się da. Potem możesz wrócić.
O to hop. Chciałem go zepchnąć. Pięknie.
Karim zdążył cię ostrzec, czyż nie tak? Słusznie zrobiłem, strzelając do niego. Niektórzy mogliby mnie oskarżyć o brak sportowego ducha, że tak do ciebie strzelam.
Dużo bardziej cię lubiłem, kiedy tyle nie nawijałeś.
Ale uważam to za rodzaj, nazwijmy to wyrównywaniem szans w grze. Wiesz, o czym mówię, prawda?
Fajnie, że ich jest tak dużo. O, jeszcze więcej. Czemu on może mnie gryźć? Nie, no nie wierzę. Czemu ja się tego nie złapałem? No kurczę. Czemu musi być ich tak dużo tutaj?
No to są żarty. Aha, no tak. Zapomniałem o wybuchaczu. Ciekawe. O! Brak przejścia, okej. Praktycznie, że zero amunicji. Też fajnie. Doceniam, że coś nam dała gra. Jak ja mogę dalej do góry przejść? Jak? No już daję tutaj sobie dubeltówkę, bo ja już nie mogę sobie radzić tak tymi brońmi. A, dwa pociski. Aha, czyli przez taki przesmyk dałem radę przejść. Ciekawe. Jak on niby tam się dostał? Jakim cudem? Już to nie ma końca, no. Fajnie. Fajnie, że przez ścianę... O!
Brzmisz, jakby cię to bolało, Crane. Pozwól mi zwiększyć twoje cierpienie.
Ja naprawdę się dziwię, jak to tam jak tutaj powchodziły. Jakim cudem ich jest aż tyle? Ale widoki są przepiękne. Pomimo tego, że się denerwuję. A przecież jeszcze muszę na ten drugi... A, po tym żurawiu chyba przejdę.
Oddaję decydujący głos, Crane. Niniejszym wyrzucam cię z klubu. Czy wiesz, ilu ludzi zdołało mnie pokonać w walce? No, zero. Nikt. Nigdy.
No, coś jeszcze mówisz? Ja naprawdę nie wierzę.
Możesz się uważać za członka ekskluzywnego klubu.
Gdzie się chowasz, palancie?
Szkoda tylko, że właśnie mam zamiar rozwiązać ten klub.
Że to jest tak abstrakcyjnie niemożliwe, że to jest aż tak wysoko. I jak on tutaj wszedł? Jak? Nie ma helikopterem?
Biedny Crane, tak bardzo pijący się z emocjami. Pałający żądzą zemsty. Tchnący zimną nienawiścią. Te uczucia czynią cię słabym.
Jezu, jak wysoko. Przecież to jest tak niesamowite. No. No, bez jaj. No tak, nie wejdę. Jak? Jak? Przecież normalnie bym przeszedł przez to. Czemu nic nie może być tutaj ładnie podświetlone? O, nie wiem naprawdę, jak mam się dostać. Jestem pełen podziwu, jak on niby tam wszedł sam.
Biedny Crane, tak bardzo pijący się z emocjami. Pałający żądzą zemsty. Tchnący zimną nienawiścią. Te uczucia czynią cię słabym.
Mhm. No ten budynek nie ma końca, naprawdę.
I oto znowu twarzą w twarz. To znaczy, że już tego więcej nie potrzebuję.
Z tym czy bez tego, Sulejman! Jesteś trupem!
Proszę, Crane, nie udawaj, że ci nie zależy. Ile żyć zależy od zawartości tego dysku? Setki, tysiące, a może miliardy? Co do jednego masz rację, Crane. Sulejman jest trupem.
Aha. Czy tak... Ja się zagapiłem, bo tamto A to ja nie wiem, czy zmisowałem, czy jak.
Co do jednego masz rację, Crane.
A, czyli tutaj to było.
Sulejman jest trupem.
S! U!
Umarł razem z bratem. W tym mieście.
D.
Ha! Ty nawet nie jesteś stąd. Nie wiesz, czym jest cierpienie.
Przecież kliknąłem to. Kurczę, co to jest za quick time event?
Co do jednego masz rację, Crane. Sulejman jest trupem.
No tak, no, kliknąłem D zamiast S. Ja bym zrobił unik w bok.
Co do jednego masz rację, Crane. Sulejman jest trupem. Umarł razem z bratem. W tym mieście. Co do jednego masz rację, Crane. Sulejman jest trupem. Umarł razem z bratem. W tym mieście. Ty nawet nie jesteś stąd. Nie wiesz, czym jest cierpienie. Pokażę ci je, Crane. Będziesz cierpiał razem ze mną. Tak, no chodź. Nie stawię oporu. Nie możesz się oprzeć. Tak jak zabiłeś Tahira. Zrób to!
Pierdol się, złamasie! Mam ustalać własne zasady? Oto pierwsza. Resztę swojego żałosnego życia spędzisz wyjąc się w agonii.
Nie możesz. Nie zostawiaj mnie tak! Jesteś mężczyzną?
Boże, czy ty się kiedyś w końcu zamkniesz?
Zemścij się. <laughs> Jak wszystko się zmienia. W mgnieniu oka. Uwięziony w Harranie. Na pewno bym zginął. Ale teraz to ty znajdujesz się o krok od śmierci. Podczas tej giery zabierze mnie do szpitala. Jej zaszczyt decydowania o własnym losie. Oddaj mi dysk, aby wciąż była jakakolwiek szansa na ocalenie Harranu. A umrzesz bezboleśnie. Staw opór, a pogrążysz miasto wraz z sobą. Nie masz czasu, liczę do 5. Raz, dwa!
Dobra, wygrałeś! Masz!
Co powiesz na taką decyzję, dupko? Czego chcesz?
Rais powiedział, że ma dane od tego martwego naukowca. Interesuje nas już tylko lekarstwo. Ostatnia szansa. Zbierz resztę badań i uciekaj z nami.
Z wielu przyczyn mam ochotę kazać wam spierdalać, ale chwilę możemy poudawać, że nie uważacie mnie za skończonego durnia. Potrzebujecie lekarstwa. Ono jest. Gdzieś tu, w mieście. I dopóki tak jest, nie będziecie próbować żadnych rządowych sztuczek, jasne?
Crane, do cholery, czemu obchodzi cię, co stanie się z tymi ludźmi? To nie twoje miasto. To tylko zlecenie.
Nie, już od dawna nie. Odezwę się, jak zdecyduję, co zrobić.
Crane? Słyszy mnie pan? Tu Camden.
Słyszę pana, doktorze, co się dzieje?
Ukończyłem analizę próbek tkanki. Wyniki są, nie bójmy się tego słowa, fenomenalne. Panie Crane, jeśli odzyska pan dane Zira, będziemy mieć lek w zasięgu ręki.
W porządku. Pogadamy o tym następnym razem.
Mówi Ajo. Wiecie, co robić. Dostać się do najbliższego schronienia i czekać do świtu. Dobranoc i powodzenia.
Słodko-gorzki, odblokowano osiągnięcie. Powiem, że gra niezwykle ciekawa. Polskiego studia, warto nadmienić. Co ze chwalę swego nie zna, można by powiedzieć. Ja co do tego mogę przyznać rację, dlatego że mam naprawdę bardzo wiele zagranicznych gier, ale z takich polskich to jedynie kojarzę Cyberpunka, Wiedźmina z dwoma dodatkami, Obserwera, jeżeli się nie mylę, jak i w tym przypadku Dying Lighta. Gratulacje, udało ci się pokonać Raisa i ukończyć kampanię. Czyli kampanię mamy zrobioną, powiem, że zakończenie bardzo fajne. Może mnie najbardziej ciekawi, co z Breckenem, co z ludźmi w wieży. Nic im nie powiedzieliśmy, nie skontaktowaliśmy się z nimi, kompletne zero. Dla mnie to jest trochę takie Nie za fajne rozwiązanie. Zakończenie też takie, można powiedzieć, że otwarte. Musimy sami w sumie sobie dalej dopowiedzieć, co się dalej z nami stało, czy lek powstał, czy nie powstał. Dalsze losy mam oczywiście w dodatku The Following. Ja bym tutaj jeszcze zobaczył, coś się stanie, kliknę kontynuuj, pewnie będę przed tą całą wieżą, zanim wszedłem.
Rais nie żyje. W końcu. Skurwiela dopadła karma. A ja kazałem GRE iść do diabła. Wyniki badań Zira mogą pozwolić doktorowi Camdenowi w opracowaniu leku. W końcu. Nie mam pojęcia, co będzie jutro, ale czuję, że tu jest moje miejsce. I w końcu doszedłem ze sobą do ładu.
Kto zakręcił kurek? A, to jest to zadanie poboczne, z tego co pamiętam. Czyli tak, poziom mam taki sam zachowany. Zarys miejsca, w którym obecnie jestem, to jest akurat właśnie dziwne. A i tyle, zadanie fabularne już mam zrobione. Czy w takim razie tutaj fabuła 100%, dobra. Czy teraz mógłbym zrobić... O, cały ekwipunek też mam zachowany. Umiejętności bym sobie rozwinął, nie wiem, już wezmę byle jaką. I tutaj mamy sporo zadań pobocznych. Najpierw spróbuję zrobić ten Dzień Matki. Zobaczymy map. Czemu to jest ciągle zarys? Ja tego właśnie nie rozumiem. Nie, może jak się prześpię, to coś się zmieni, ale powiem, że gra niesamowicie ładna. Wydajnościowo nie było problemu z GTX 1660 Ti, jak i Ryzen 5 3600. Podkręconymi oczywiście. Gra według mnie naprawdę bardzo ciekawa. Ja aktualnie mam coś koło 9 bądź tam 10 godzin gry, jeżeli chodzi o sam wątek fabularny, plus jakieś tam zadania poboczne, które oczywiście było widać na zadankach. Nie wiem czemu, ale to coś się z mapą zbagowało chyba. Mam wrażenie, że tutaj coś jest nie tak, bo to jest wieża, ja nie chcę wieży. Nie mam pojęcia, co tutaj mogło się stać. Gra, jak można było zauważyć, niezwykle ładna, według mnie też interesująca, ciekawa. Spróbuję znaleźć jeszcze jakieś epitety, ale no każdy widział, jak oglądał, o co w niej chodzi. Gra graficznie naprawdę wymiata. Według mnie jedna z lepszych, można powiedzieć. Sam system walki był też bardzo interesujący pod względem tego, że w inną część zombiaka waliliśmy, inaczej się zachowywał, części odpadały, a to jakieś tam urazy były, kopniaki, łamane nogi. Naprawdę bardzo interesujące. Fabuła też taka, można by powiedzieć, że nietuzinkowa bym powiedział. Według mnie jedna z lepszych gier, w jakiej grałem, do tego też polskiego studia. Dubbing według mnie naprawdę wybitnie dobry, jeżeli o to chodzi, bo bardzo mi się podobało, można powiedzieć, że przekonanie Crane'a i tak dalej. Jeżeli chodzi o te wszystkie sytuacje, że było czuć właśnie a to zagrożenie, a to zdenerwowanie i tak dalej. Jeżeli chodzi o samą fabułę i postacie, naprawdę bardzo ciekawe. Szkoda, że tak musiało się to skończyć, jeżeli chodzi o większość postaci fabularnych, ale według mnie naprawdę ciekawie to wszystko było rozegrane.
Mój szwagier też stracił kciuk. Oczywiście nie padł ofiarą żadnego.
Akcja w ogóle mi się nie nudziła, można powiedzieć, i była to gra, w której naprawdę świetnie się bawiłem. Jest to gra typowo o zombie, ja akurat takiego klimatu zbytnio nie lubię, ale akurat filmy no bardzo mi się podobały, jeżeli chodzi o związane z taką apokalipsą i tak dalej. A jak widać, mapa jest naprawdę dość sporawa. Mamy slumsy, stare miasto, wieże i kanały w sumie można powiedzieć, jeżeli chodzi o takie lokacje. A aktualnie tutaj mamy sporo tych zadań pobocznych. Ja aktualnie starałbym się na pewno pokończyć te, które aktualnie tutaj mamy do zrobienia. Więc zobaczyłbym, o co tutaj będzie chodziło. Ale mogę w tym momencie powiedzieć, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o sam odcinek, jak i całą serię z gry Dying Light. W przyszłym odcinku będziemy robić albo zadanie poboczne, albo dodatek The Following. Siemka.